Witajcie. Jeżeli oglądacie ten filmik, to znaczy, że najprawdopodobniej jesteście uczniami pierwszej klasy szkoły średniej i zostaliście zmuszeni przez podstawę programową do tego, żeby zapoznać się z odprawą posłów greckich Jana Kochanowskiego. Mówiąc uczciwie, absolutnie szczerze, jako nauczyciel języka polskiego, myślałem, że już raz na zawsze pożegnałem się z tym utworem, który pochodzi nie tyle z Muzeum Literatury Polskiej, ale z piwnic tego muzeum i kompletnie w żaden sposób nie jest on niezbędny do tego, żeby poczuć się wykształconym człowiekiem. Wystarczyłaby wam wiedza na temat tego, że taki utwór powstał i kiedy być może, kiedy być może po raz pierwszy pojawił się w obrębie polskiej literatury. Nic więcej. Jest on martwy, jest on pokryty kurzem, to jest mumia. Niestety ktoś stwierdził gdzieś tam na górze, że będziecie głęboko nieszczęśliwi, jeżeli nie poznacie tego utworu. No więc ja, chcąc nie chcąc, czując pewnego rodzaju odpowiedzialność za czyjeś e, na, dosyć naiwne decyzje, postaram się omówić wam ten utwór w sposób może nie lekki, może niezbyt przyjemny, ale w każdym razie postaram się go uprościć do granic możliwości. Wasi nauczyciele i tak czy siak będą musieli się z nim męczyć. Moje słowa być może w jakiś sposób pomogą im przenieść ten kamień z miejsca na miejsce. No dobrze, no więc tak, Jan Kochanowski napisał, albo inaczej, Odprawa posłów greckich ujrzała światło dzienne w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku, w styczniu, a więc najprawdopodobniej ciut wcześniej ten utwór powstał, więc pewnie powstał rok wcześniej, tak, tysiąc pięćset siedemdziesiąty siódmy. Przedstawienie odprawy posłów greckich miało na celu uświetnienie uroczystości weselnych podkanclerza koronnego Jana Zamoyskiego oraz Krystyny Radziwiłłówny. Odbyło się w obecności pary królewskiej Stefana Batorego i Anny Jagiellonki. Utwór wydano drukiem w Warszawie w tym samym roku. Nie mówię tego z pamięci, korzystam tutaj z, z przepastnych e, przestrzeni internetu. To są informacje, które każdy może znaleźć w ciągu dosłownie pięciu sekund, tak? Nie ma sensu się tego uczyć na pamięć. Wiemy, mamy renesans, mamy Jana Kochanowskiego, mamy odprawę posłów greckich. Okej, to wiemy. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jan Kochanowski, jak każdy przyzwoity renesansowy twórca, starał się sięgać do źródeł, tak? Ad fontes, czyli starał się sięgać do antycznych korzeni kultury europejskiej i stamtąd brać nie tylko myśli, ale również stamtąd brać gotowe, yy, gotowe receptury na gatunki, którymi, które uprawiał w ciągu swojej twórczej aktywności, oraz tam sięg-, sięgał po inspiracje artystyczne. No więc odprawa posłów greckich jest efektem tego typu poszukiwań, ponieważ jest to pierwsza nowożytna polska tra- Nie, pierwszy nowożytny polski dramat. Tak? No więc mamy do czynienia z czymś, z czymś wyjątkowym. I tylko chyba tylko z tego właśnie powodu warto chociażby wspomnieć odprawę posłów greckich. Kochanowski jest dużo lepszym poetą niż dramaturgiem i to samo podkreślają e, wszyscy ci, którzy odprawą posłów greckich gdzieś tam się zajmowali na przestrzeni historii badań polskiej literatury. Tak? To nie jest wybitne dzieło. To jest dzieło, które ma inne, e, inne walory, o nich za chwileczkę powiem. Tak? Czy was te walory będą interesowały? Wątpię. Dobrze. E, a więc tak, mamy dramat, mamy tragedię. Dramat to jest rodzaj, tragedia to jest gatunek, czyli wiemy, że wszystko się musi skończyć źle. Mamy odprawę posłów greckich. Jest to utwór, który został zainspirowany pewnym epizodem pochodzącym z Iliady Homerowej. A więc ho, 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 mamy dowód na to, że Jan Kochanowski kolejny raz potwierdził swoje renesansowe, rasowe wykształcenie. Cóż to znaczy? To znaczy, że renesansowy twórca, jakim był Kochanowski, zainspirował się czymś, czym obowiązek mieli inspirować się renesansowi twórcy, czyli sięgnął bardzo głęboko do starożytności i tam sobie wygrzebał z tej przepastnej epopei, czyli z, z, z Iliady, drobny, drobny epizod i nadał mu dramatycznego, dramatycznych kształtów. Cóż to jest za epizod? Epizod ten dotyczy wydarzenia, które poprzedziło bezpośrednie starcie Greków i Trojańczyków, czyli mamy do czynienia z opisem wyprawy posłów greckich, którzy chcieli pokojowego rozstrzygnięcia wojny, która jeszcze nie zdążyła wybuchnąć. Tak? Posłowie greccy mówili, oddajcie nam Helenę, wtedy rozejdziemy się w pokoju, wszystko się rozejdzie po kościach, nie będzie większego problemu, tak, nie będziemy się długo gniewać na siebie. Ale Trojańczycy pewni swojej, e, pewni swojej siły, umocnień swojego miasta oraz pewni tego, że nikt chyba nie będzie w stanie pokonać ich armii wojowników i tak dalej, i tak dalej, unieśli się dumą i Heleny Trojańskiej nie oddali. A więc wojna wybuchła i wiemy, że skończyła się dla nich bardzo, bardzo źle. O tym, jak się skończy wojna trojańska, próbowała przestrzec Trojańczyków Kasandra, czyli bardzo nieszczęśliwa postać, jedna chyba z najbardziej nieszczęśliwych postaci z całego tego dramatu, nie tylko dramatu, ale, ale też epopei Homera. Dlaczego to ona jest nieszczęśliwa? Dlatego, że ma dar. Ma dar, widzi przyszłość. Fantastycznie możecie sobie powiedzieć, tak? Chciałbym znać przyszłość, ale niestety ten dar był skażony. Dlaczego? Ponieważ nikt jej nie wierzył.
Co z tego, że znamy przyszłość i próbujemy innych ostrzegać, że coś wielkiego, mrocznego i czarnego spadnie na naszą ojczyznę, skoro nikt nam nie wierzy. Ten dar jest bez sensu. Tak? I zdając sobie z tego sprawę, Kasandra jest pogrążona w nieustającej rozpaczy. No ale teraz wróćmy do odprawy posłów greckich. Mamy tutaj bohaterów, którzy dzielą się na dwie grupy. Trojańczyków i, i Greków. Wśród Trojańczyków należy wymienić Parysa. Parys to jest ten główny zły bohater. W odprawie posłów greckich Parys ma imię Aleksander, więc nie pomylmy, tak? To, to jest jedna i ta sama osoba. Parys Aleksander, to on porwał Helenę i nie chciał jej oddać, tylko i wyłącznie po to, żeby zaspokoić swoje własne, prywatne, egoistyczne potrzeby, jest w stanie zaryzykować pokój pomiędzy Grekami a Trojańczykami. Obok Parysa mamy Antenora, no, mądrego Trojanina, Trojańczyka, tak? To jest mądry, rozsądny człowiek, żołnierz, patriota. Chce pokoju, za wszelką cenę chce pokoju, ale kiedy wybucha wojna, kiedy już te chmury kłębią się nad Troją, jest zdecydowanym, jest zdecydowany na to, żeby jak najszybciej zaatakować Greków w myśl zasady, że najlepszą obroną jest atak. A więc pewnego rodzaju przemiana nastąpiła w tym, w tym człowieku. Chyba jednak jest ona psychologicznie wiarygodna, tak? Dążymy do, dąży do pokoju za wszelką cenę, próbuje apelować do sumień, do rozsądku y, mieszkańców y, miasta, y, mieszkańców y, Troi, ale w momencie, kiedy wojna ma wybuchnąć, no to natychmiast zamienia się w sprawnego i takiego, chciałoby się powiedzieć, skutecznego, skutecznego obrońcę. E, Mamy Priama również. Priam to jest król Troi. To jest dobry, ale słaby władca. Jest dobry, ponieważ, no ponieważ nikt, to nie jest tyran, to nie jest osoba krwiożercza, tak? On słucha innych ludzi, ale jest bardzo, bardzo słaby. Nie jest w stanie przeciwstawić się swojemu synowi i też nie jest w stanie narzucić swojej woli tym, którzy uważają, że Troja sobie z Grekami poradzi. Priam pewnie by chciał pokoju, ale nie jest to osoba, która jest w stanie przekrzyczeć tych, którzy dążą do konfrontacji. No i mam oczywiście Kasandrę, o niej przed chwilą powiedziałem. Po stronie Greków mamy Helenę Trojańską. Ona siedzi, w, ona siedzi oczywiście zamknięta w mieście. W pewnym sensie jest to postać nieszczęśliwa również. Dlaczego? Dlatego, że żałuje tego, że zostawiła swojego, że zostawiła swojego męża, Menelaosa, tak się nazywał, i To za, za jej sprawą właśnie cała ta nieszczęśliwa historia, jaką jest wojna trojańska, no niestety doprowadzi do upadku wszystkich tych, którzy w Troi przebywali. No i po stronie Greków mamy jeszcze Ulyssesa i Menelaosa. Są to posłowie greccy, którzy, którzy, którzy reprezentują rozsądek, sprawiedliwość, prawość, poszanowanie dla prawa, racjonalizm i oni nie chcą wojny, ale wiedzą, że w momencie, to mówią, tak, że w momencie, kiedy Trojańczycy odrzucą, odrzucą możliwość pokojowego rozstrzygnięcia, no to trzeba będzie sięgnąć po miecze. I takie oto dwie strony konfliktu ze sobą, ze sobą e, sobie są przeciwstawione. Cóż się dzieje dalej? No niestety, no jak z, w, wiemy z mitologii i wiemy z opowieści Homera, do zgody nie dochodzi, nie może dojść do zgody. Tak? Trojańczycy są pewni siebie, Grecy są pewni siebie i te dwie potężne siły e, rzucają sobie, rzuciwszy sobie wyzwanie, zwierają się w walce. Wojna trwa bez mała dziesięć lat i kończy się upadkiem Troi. Ale Kochanowski wcale nie pisze o Troi. Kochanowski jako zatroskany obywatel, czego dał już wyraz pisząc pieśń o spustoszeniu Podola, Kochanowski pisze o Polsce. Troja to jest Polska, proszę Państwa, i Troję gnębią te same patologie, które gnębiły, które gnębiły Polskę. Albo odwrotnie, Polskę gnębią te same nieszczęścia związane z życiem publicznym, które, które zaobserwował w Troi. Cóż to za nieszczęścia? A więc po pierwsze, państwo upada za sprawą niewłaściwych, patologicznych rządów zdeprawowanych elit. Czyli ryba psuje się od głowy, państwo psuje się od elit, które nim rządzą. Dobro publiczne schodzi na drugi plan. Na pierwszym planie mamy dobro poszczególnych jednostek, które są egoistyczne, zepsute, próżne i nie potrafią odrzucić na bok tego, co natychmiast chcą mieć, po to tylko, żeby sprawić sobie jakąś przyjemność. E, prywatne zachcianki przesłaniają dobro całego państwa. E, co jeszcze krytykuje? Co jeszcze krytykuje Kochanowski? Kochanowski krytykuje również polski parlamentaryzm. Ten parlamentaryzm, z którego byliśmy dumni, potem wynosząc nasz ustrój pod niebiosa za sprawą takich wynalazków chociażby jak sejmiki szlacheckie czy liberum veto, Kochanowski widzi w, ty, w polskim parlamentaryzmie kolejne patologiczne sytuacje, ponieważ bardzo łatwo jest przekupić posłów, bardzo łatwo jest przekupić polityków. Złoto, kosztowności, pieniądze służą temu, żeby zagwarantować sobie przychylność najwyższych ludzi w państwie. Co, co dalej mówi Kochanowski? Młoda szlachta, którą reprezentuje Aleksander, czyli Parys, jest zepsuta do szpiku kości, jest rozpasana, próżna, nie interesują ją losy państwa, interesują ją tylko i wyłącznie własne korzyści. A są to korzyści, no chciałoby się powiedzieć, dosyć niskiej, do, do, no to są dosyć niskie pobudki, tak? No bo jeżeli Parysowi, czyli Aleksandrowi zależy tylko na Helenie Trojańskiej, no to wiadomo, że zależy mu tylko i wyłącznie na kobiecie i na tym, żeby nie musiał znosić upokorzenia, jakim byłoby oddanie kobiety, którą sobie zabrał. Cóż dalej nam mówi Kochanowski? No kolejna być może rzecz. Kochanowski jest wielce niezadowolony ze sposobu, w jaki uprawiana jest polityka. Ludzie są krótkowzroczni, nie potrafią przewidzieć konsekwencji swoich czynów, nie czują się odpowiedzialnymi za państwo, a Kochanowski przypomina, że na rządzących ciąży nieprawdopodobny, nie, nieprawdopodobna wręcz odpowiedzialność za to, że mają pod sobą setki, jeżeli nie setki tysięcy poddanych, których los zależy od takiej, a nie innej decyzji. Odprawa posłów greckich, tak już zmierzając w stronę podsumowania, jest chyba jednak nieudanym dramatem. To podkreślają wszyscy ci, którzy zastanawiają się nad jakością tej sztuki. Jest on bardzo statyczny, tam się praktycznie nic nie dzieje. Wymieniają się ze sobą różnego rodzaju kwestie, które nie wnoszą nam niczego nowego do tego, co my już wiemy, jak my jako obywatele, wy jako uczniowie, ja jako nauczyciel, do tego, co już wiemy wszyscy na temat tego, w jaki sposób powinno rządzić się państwo, państwem. Tak? My to wiemy, że trzeba być odpowiedzialnym, zaradnym, przewidującym, dbać o to, co przynieść, dbać o to, co jest ważne dla ogółu, a nie o to, co jest ważne dla jednego, drugiego, trzeciego polityka. Kochanowski, no być może w jego czasach e, trzeba było głośno o tym mówić, ale jego sztuka z drugiej strony była na tyle skomplikowana, że nie znalazła swoich odbiorców. Raz wystawiona, czy dwa razy wystawiona, potem czekała, no aż do wieku dziewiętnastego na to, żeby gdzieś tam się znowu pojawić na deskach teatrów. Nie jest to udany tekst. Musicie, jasne, gdzieś tam coś o nim wiedzieć. Przede wszystkim pojawia się tutaj motyw patriotyzmu, pojawia się tutaj motyw odpowiedzialności za powierzone władcom państwa, ale cóż więcej? Aha, jeszcze jedna kwestia.
Kwestia młodości. Kochanowski chyba to jest najwartościowsza część odprawy posłów greckich. Kochanowski mówi, że młodości brakuje jednej, młodości brakuje jednej wartości. Rozsądku. Gdyby młody człowiek był rozsądny, wtedy można byłoby uniknąć całej masy różnego rodzaju problemów. Tak więc licząc na, na wasz rozsądek, o wy młodzi ludzie, yy, liczę na to, że gdzieś tam zapoznacie się z treścią odprawy posłów greckich. Jeżeli przekopiecie się przez ten archaiczny język, to odsyłam do tekstu, do którego link znajduje się pod tym filmikiem. A jeżeli nie, nie zdziwię się, jeżeli sięgniecie po streszczenie, albo zatrzymacie się tylko i wyłącznie na tym, co usłyszycie na lekcji, albo yy, ode mnie mówiącego te słowa. Bądźcie jednak rozsądni i gdzieś tam zapamiętajcie sobie kilka informacji o tym dramacie. Nie jest on arcygenialny. Poznajemy go tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy do tego zmuszeni. Czołem.